Czołem moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Grzegorz, a dzisiaj w materiale zajmiemy się testem obudowy budżetowej, która jest na rynku już od jakiegoś czasu i przykładowo w sklepie x-kom zbiera naprawdę doskonałe opinie. SG1 TG od SilentiumPC. Skrzynka w kwocie około 159 zł z naprawdę fajnym ofiltrowaniem i możliwościami, jeżeli chodzi o wentylację. Co tak naprawdę potrafi właśnie to maleństwo? O tym przekonamy się dzisiaj. Zapraszam do dalszej części odcinka. Signum SG1 TG to propozycja od SilentiumPC, która mieści się w niesamowicie niskim przedziale cenowym, mimo iż oferuje znacznie więcej niż można by się spodziewać. W zasadzie występuje ona aktualnie w trzech wariantach, aczkolwiek ten tutaj wydaje się być najbardziej optymalnym, jeżeli chcecie przeoszczędzić trochę, a przy okazji zachować dobre właściwości cyrkulacji powietrza. No ale do rzeczy, czym w zasadzie jest SG1 TG? To obudowa Mid Tower z kategorii tych kompaktowych z zewnątrz, aczkolwiek w jej referencjach poza obsługą płyt MITX czy Mini ATX pojawiają się także zwykłe, standardowe ATX-y. Wykonanie Signuma nie budzi absolutnie żadnych zastrzeżeń. Biorąc pod uwagę stosunek ceny do jakości, ciężko tutaj co prawda oczekiwać najlepszych i najsztywniejszych blach, aczkolwiek nie mogę powiedzieć, aby konstrukcja jakkolwiek pracowała, szczególnie z zamontowanymi wewnątrz komponentami. Oprócz tego oczywiście nie mogło zabraknąć całościowego panelu ze szkła hartowanego, który wylądował na lewej stronie. Lekko dymiony z pewnością pozwoli wybrzmieć waszym komponentom, o ile oczywiście będziecie w posiadaniu czegoś z podświetleniem RGB, bo obudowa sama w sobie żadnych blasków nie oferuje. Za to pojawia się solidne ofiltrowanie. Przede wszystkim w oczy rzuca się ażurowy front z siateczką pod spodem, której drobniejsza forma rozpościera się nawet na skosach, więc wentylatory mogą czerpać powietrze z całego frontu, tłocząc je do obudowy, do wnętrza. Nie brakuje także magnetycznego ofiltrowania na górze, a również pod spodem w okolicach zasilacza coś się pojawi, tak więc ogólne ofiltrowanie jest pod tym względem jak najbardziej na plus. I co by nie mówić, przy tym wszystkim obudowa wygląda naprawdę schludnie, wręcz bardzo ładnie. Jeżeli chodzi o panel wejście-wyjście, no to tutaj całość usytuowana jest na górze, właśnie w tej sekcji. Mówimy o dwóch portach USB 3.0, dwóch gniazdach jack pod słuchawki 3,5 mm oraz pod mikrofon. No i nie brakuje diod informacyjnych oraz przycisku power i reset. Jak najbardziej jest to funkcjonalne, szczególnie biorąc pod uwagę tą półkę cenową. Uważam natomiast, że kable właśnie podpięte pod ten panel mogły być odrobinkę dłuższe. To taka moja prywatna uwaga. No i to jest ten moment, kiedy wypada zajrzeć na zakrytą stronę. I tutaj przyznam, że dla mnie nie było najbardziej optymalnego rozmieszczenia punktów na przepuszczenie kabli. Być może nie poświęciłem temu wszystkiemu wystarczająco dużo czasu, jeżeli chodzi o aranżację, ale rzeczywiście miałem wrażenie, że niektóre kable mógłbym umieścić lepiej, znacznie lepiej, gdyby przepust był odrobinę wyżej albo odrobinę niżej, a tak, no cóż, niektóre być może pozostały trochę ponaciągane. Nie ma jednak kłopotu z zamontowaniem kabli zasilających pod procesor i płytę główną, tutaj akurat wcięcia są umieszczone bardzo dobrze.
No i przy okazji również warto zaznaczyć, że jest sporo różnego rodzaju miejsc na opaski samozaciskowe, ażeby te kable po prostu ładnie spiąć. Niemniej z racji gabarytów obudowy trzeba też zaznaczyć, że jeżeli macie zasilacz taki jak ja, czyli bez modularnych wiązek, to liczyć trzeba się z dosyć solidnym uciskaniem ich w komorze. Ewentualnie możecie wyjąć dwie tacki na dyski 3,5 cala wraz z klatką, która jest demontowalna, i tam umieścicie niepotrzebne przewody. A skoro już mówimy o dyskach, na tacce płyty głównej przygotowano dwa miejsca na nośniki 2,5 cala, więc finalnie w obudowie możemy zamontować 4 dyski twarde w przygotowanych miejscach. Swoją drogą, jeżeli już wszystko upakujecie, to ze spokojem powinniście domknąć prawy panel, bo miejsca na przewody jest ogólnie zaskakująco dużo, jeżeli mówimy o tej przestrzeni między tacką płyty głównej a samym panelem. Wydaje mi się w ogóle, że w tym momencie większość istotnych aspektów już omówiliśmy, poza jednym dodatkowym, a mianowicie wentylacją. Na froncie zamontujecie 3 wentylatory 120 mm, z czego jeden dołączony jest już w zestawie, jest to Signum HP. Ewentualnie na sam front może trafić także chłodnica od 120 do 240 lub nawet 360 mm. Na górze 2 razy 120 lub 2 razy 140 albo chłodnica 240 mm. Z kolei na tyle pojawia się kolejny dołączony do obudowy Signum HP, a dodatkowe śmigła możecie także rozlokować, jak sugeruje producent, na komorze zasilacza, która rzeczywiście jest ażurowa. Chłodzenie procesora do 160 mm, a przy okazji zaczepiając o kartę graficzną do około 320-325 mm, to taka bezpieczna granica w moim odczuciu i niestety, skoro już jesteśmy przy karcie graficznej, no to śledzie są wyłamywane poza pierwszym, który rzeczywiście jest wykręcany. Przyznacie, że jeżeli chodzi o ogólne wykonanie i możliwości wentylacyjne, SG1 TG prezentuje się naprawdę dobrze, a przy okazji jest to pojemna skrzynka, biorąc pod uwagę jej ogólne wymiary, które zamykają się w 448 na 213 na 216 mm, a ogólna waga to 5 kg, mniej więcej 5 kg. W takich ramach właśnie jej wymiary, jej gabaryty się zamykają. Co natomiast z temperaturami? W tym momencie wypada przejść do testów, do wykresów. Za chwilkę zobaczycie, jak to wszystko się klaruje na przykładzie procesora i5 9400F, no i GTX 1660 OC Dual. Także rzućcie okiem, a później przejdziemy do podsumowania.
Cóż tak naprawdę można rzec w podsumowaniu, jak nie to, że Signum SG1 TG prezentuje się bardzo dobrze. Jest to obudowa, którą zdecydowanie można polecić, biorąc pod uwagę stosunek ceny do jakości, no i osobom, które szukają raz, że produktu stosunkowo taniego, a przy okazji z dobrymi możliwościami wentylacyjnymi, no i wyglądem, który powiedzmy sobie szczerze w przypadku tego Signuma też wcale nie jest zły, bo jest to obudowa ładna, wyposażona również w panel z hartowanego szkła. Z rzeczy z kolei, które moim zdaniem mogą wywołać pewną dyskusję i mogą być dla niektórych z Was minusem, no to przede wszystkim właśnie te przewody z panelu frontalnego, one mogłyby być odrobinę dłuższe, ale poza tym naprawdę nie ma się tutaj czego przyczepić. Jest to obudowa tak naprawdę skrojona właśnie pod swoją cenę. I to tyle w dzisiejszym materiale. Koniecznie dajcie znać, co sądzicie o tej obudowie, a może z niej korzystacie. Czekam na Wasze opinie. Poza tym nie zapomnijcie również polubić filmu, jeżeli Wam się spodobał, no i subskrybować mojego kanału, żeby być na bieżąco z kolejnymi produkcjami. Do usłyszenia, cześć!